Projekt Kampania możesz wspierać długofalowo za pośrednictwem serwisu Patronite lub jednorazowo poprzez stronę BuyCoffee. Wielkie dzięki za pomoc w rozwoju kanału. Serwus drodzy widzowie! Grono użytkowników Leoparda 2, zwanego także Eurotankiem, powiększa się. Dołączyły do niego Czechy, Słowacja, a także nasz wschodni sąsiad Ukraina. Jednym z najnowszych użytkowników są także Węgry. Kraj ten zdecydował się na zakup niemieckiej konstrukcji bez wnikliwych porównań z innymi maszynami, jak to miało na przykład ostatnio miejsce w Norwegii. W tym materiale opowiem Wam, co o węgierskim kontrakcie mówi najnowsza niemiecka literatura. Przyjrzymy się, jakie pojazdy oraz w jakiej ilości zostały zamówione oraz jakie są przybliżone terminy ich dostaw. Zapraszam do oglądania. Zanim przejdę do szczegółów technicznych i ilości zamówionych pojazdów, pozwólcie, że przedstawię nieco kontekstu. Oto tło historyczne całej sprawy. Obecny zakup nie jest bowiem początkiem historii leopardów w tym kraju. Węgry otrzymały bowiem rzekomo korzystną ofertę od Niemiec w 2000 roku. W tym czasie niemieckie siły zbrojne chciały sprzedać 100 Leopardów 2A4 po niskiej cenie jednostkowej. Zapewne mogłoby to odbyć się w formie podobnej do tej, w jakiej nasz kraj otrzymał czołgi Leopard 2A4. Miało to miejsce w roku 2002, gdy pozyskaliśmy 128 takich maszyn w formie darowizny. Trafiły one wówczas do 10. Brygady Kawalerii Pancernej oraz Ośrodka Szkolenia Leopard. Węgierski rząd odrzucił jednak wówczas tę możliwość z powodów politycznych. Cóż, kraje Europy Środkowej po zakończeniu zimnej wojny miały większe problemy do rozwiązania niż modernizacja sił zbrojnych. Kwestionowanie przydatności czołgów na polu walki przyszłości było ostatnim gwoździem do trumny w tej sprawie. Przebudzenie nastąpiło tradycyjnie w roku 2014 po aneksji Krymu przez Rosję i rozpoczęciu działań zbrojnych we wschodniej Ukrainie. Podstawowym węgierskim czołgiem w tym okresie był wówczas eksportowy wariant T-72, a mianowicie T-72M1. Wciąż pozostaje on na wyposażeniu wielu innych państw w regionie. Pierwsze zapytanie ofertowe o Leopardy zostało złożone w 2017 roku, co zaowocowało zawarciem umowy z ich producentem, czyli koncernem KMW. Obejmowała ona 44 Leopard 2 i 24 Panzerhaubice 2000. Została zawarta w grudniu 2018 roku. Ponadto w ramach kolejnej umowy zakupiono 5 WZT Wisent 2 i 3 czołgi mostowe Leguan 2.
Oprócz pojazdów gąsienicowych umowa z KMW obejmowała również ciężkie transportery, ciężarówki, szkolenia, symulatory i części zamienne. Całkowita wartość szacowana jest na 1,6 miliarda euro. Jako ciekawostkę dodam, że w ramach umowy na 218 BWP KF-41 Lynx z Rheinmetall Węgrzy otrzymają także 9 WZT Bergepanzer 3. One również zbudowane są na bazie czołgów Leopard 2. W lipcu 2020 roku pierwsze 4 Leopardy 2A4 HU przybyły do miejscowości Tata, gdzie stacjonuje węgierski 11. Batalion Czołgów z 25. Brygady Zmechanizowanej. Ogółem przekazanych ma zostać 12 takich maszyn. Pozwolą one na rozpoczęcie szkolenia już teraz w oczekiwaniu na dostawy czołgów Leopard 2A7HU. Pomimo wielu zmian pomiędzy wersją A4 oraz A7, przesiadka z pewnością będzie łatwiejsza niż z dotychczas używanych postsowieckich T-72. Przekazany został także WZT Bergepanzer 2. Pojazdy dostarczone przez KMW, które trafiły na Węgry, zostały najprawdopodobniej pozyskane z Bundeswehry i Austrii jakiś czas temu. Oprócz charakterystycznego kamuflażu Leopard 2A4HU otrzymał jedynie drobne modyfikacje, takie jak nowe wyrzutnie granatów dymnych, radiołączność i napisy w języku węgierskim. Na stropie wieży w jej tylnej części znajduje się mocowanie dla sprzętu obrony ABC, który jest standardem w węgierskich siłach pancernych. Belgijski karabin maszynowy 7,62 mm FN MAG jest używany jako uzbrojenie dodatkowe w miejsce standardowego MG3. W tej chwili na ekranie widzicie grafikę autorstwa Jarosława Janasa. Przedstawia ona austriackiego i węgierskiego Leoparda 2A4. Link do strony z innymi pracami tego twórcy znajdziecie w opisie filmu. Według doniesień Węgry otrzymały także wsparcie szkoleniowe od Austrii. Kraj ten miał być też jednym ze źródeł informacji o leopardach dla Węgrów. Jako ciekawostkę dodam, że leopardy, które KMW pozyskało z Austrii, jeszcze wcześniej należały zapewne do armii holenderskiej. Obecnie nie wiadomo, co się stanie z pojazdami po wygaśnięciu umowy leasingowej. Współdziałanie pomiędzy partnerami ma układać się bardzo pomyślnie. Od czasu nawiązania współpracy w 2019 roku co 12 miesięcy obecny dowódca niemieckiej szkoły pancernej Bundeswehry odwiedza 11. Batalion Pancerny w Tata.
Tak było i w tym roku. Podczas tej wizyty węgierskim pancerniakom miał zostać zaprezentowany laserowy symulator strzelań Agdus w wersji BT-46. Podobnych urządzeń używają także polscy czołgiści. Warto dodać, że Węgrzy wizytowali zarówno ośrodek szkolenia Leopard, jak i pierwszą brygadę pancerną we Wesołej. Wygląda jednak na to, że ostatecznie nasz kraj nie wziął udziału w ich szkoleniu na większą skalę. Przejdźmy zatem do tego, co interesuje wszystkich chyba najbardziej, a mianowicie jaki będzie węgierski Leopard 2A7HU. Informacje, które są dostępne, zdradzają nieco specyfikację techniczną maszyny, a komputerowe rendery przedstawiają jej prawdopodobny wygląd. Maszyny dla Węgier zostaną zbudowane od podstaw jako nowe pojazdy, a ich pancerne skorupy powstaną w Grecji. Leopard 2A7HU ma być w ogólnym zarysie połączeniem niemieckiego 2A7V oraz 2A7 Plus QAT opracowanego dla Kataru. Ponadto ma posiadać kilka unikalnych węgierskich cech. Według doniesień decydenci na Węgrzech przywiązywali wagę do jak największego podobieństwa do Leoparda 2A7V Bundeswehry tam, gdzie jest to możliwe. Cechy wspólne pomiędzy 2A7V a 2A7HU to przygotowanie układu napędowego pod zwiększoną masę maszyny oraz przyszłe ewentualne zwiększenie mocy silnika, umiejscowienie anteny GPS, podniesienie tylnych świateł, drobne zmiany w aranżacji tyłu kadłuba, lekkie fartuchy boczne z otworami wentylacyjnymi dla dodatkowej jednostki prądotwórczej, pojemnik z tyłu wieży z systemem ABC. Cechy wspólne pomiędzy 2A7 Plus dla Kataru a 2A7HU to przyrząd Peri RTWL dla dowódcy zamiast Peri R17. Peri RTWL jest stosowany m.in. w BWP Puma. Kolejne cechy to ochrona stropu wieży, system kierowania ogniem i system naprowadzania uzbrojenia. Prawdopodobnie zostanie zainstalowany także system przeciwpożarowy Bula. Cechy unikalne dla wersji 2A7HU to prawdopodobnie zmienione przyrządy kierowcy, moduł uzbrojenia, prawdopodobnie Defender od FN Herstal z Belgii, węgierska łączność. Ponadto Węgry zakupiły dodatkowe moduły ochronne na burty i tył swoich maszyn. Na wysokości przedziałów kierowania i bojowego jest to pancerz specjalny. Na wysokości przedziału napędowego jest to pancerz listwowy. Ilość zakupionych modułów ma pozwolić na wyekwipowanie wszystkich pojazdów.
Wiele osób pyta, gdzie są węgierskie Leopardy. Cóż, według niemieckiej literatury dostawy pierwszych pojazdów planowano na rok 2022 lub 2023, a ostatnich na rok 2025. Szczęśliwie podczas końcówki prac nad tym materiałem do sieci trafiły fotografie prawdopodobnie pierwszego Leoparda 2A7HU podczas transportu. Rzeczywisty pojazd zdaje się odpowiadać komputerowym renderom i potwierdza informacje zawarte w literaturze. Dodatkowo znalazłem wzmiankę, że SKO maszyny ma posiadać funkcję automatycznego śledzenia celu. Co ciekawe, pojawiają się informacje, że otrzymany czołg, który teraz określa się mianem Leoparda 2A7 plus HU, to egzemplarz referencyjny. Oznacza to, że po zapoznaniu się z nim i akceptacji przez węgierskich decydentów miałby powrócić do fabryki producenta i stanowić wzór dla seryjnie produkowanych wozów. Masa maszyny ma wynosić około 65 ton. Podobnie jak Leopard 2A7V wyposażony jest w niemieckie kamery termowizyjne trzeciej generacji Attica. Jak w większości przypadków węgierski kontrakt to nie tylko same czołgi, ale chociażby pojazdy towarzyszące. Rzućmy zatem okiem, na co zdecydowali się bohaterowie dzisiejszego odcinka. 5 wozów Wisent 2HU dla Węgier zostanie zbudowanych przez koncern FFG, który pełni tutaj rolę podwykonawcy dla KMW. Maszyny mają być maksymalnie, jak to tylko możliwe, zunifikowane z otrzymanymi czołgami podstawowymi. Do wozów dostarczone zostaną różnego rodzaju zestawy torujące oraz inżynieryjne, przez co można je będzie przygotować do konkretnych zadań w zależności od potrzeb. Analogicznie jak w przypadku czołgów, pojazdy zostaną dostarczone z mocowaniami na dodatkowe moduły pancerza specjalnego i listwowego. Dostawy są zaplanowane na 2024 i 2025 rok. W tym samym czasie zostaną dostarczone także 3 czołgi mostowe Leguan 2HU. Podobnie jak w przypadku WZT, tutaj również kładzie się nacisk na jak największą unifikację z czołgami, włączając wspomniane już wielokrotnie moduły pancerza czy nawet dodatkową jednostkę prądotwórczą. Dostępny będzie również moduł optoelektroniczny kierowcy Spectus 2. Jako ciekawostkę dodam, że co prawda na razie brak informacji na temat konkretnej konfiguracji 9 Bergepanzer 3 w ramach kontraktu z Rheinmetall.
Opierając się na zaprezentowanych komputerowych wizualizacjach, możemy założyć, że będzie to odpowiednik Bergepanzer 3 A0A2. W ten sposób dotarliśmy do końca odcinka, czas więc na małe podsumowanie. Choć wciąż brakuje jeszcze wielu szczegółów technicznych, myślę, że spokojnie możemy założyć, że węgierski wariant Leoparda będzie jednym z najbardziej zaawansowanych, zarówno jeżeli chodzi o uzbrojenie, ochronę, jak i system kierowania ogniem. Po więcej szczegółów technicznych i ostateczną konfigurację przyjdzie nam zapewne poczekać, aż Węgrzy otrzymają swoje pierwsze czołgi. Węgrzy pozostawiają za sobą maszyny postsowieckie i przesiadają się na zachodnie czołgi trzeciej generacji. Szkoda tylko, że mieli na to szansę już ponad 20 lat temu. Z dzisiejszej perspektywy czas ten możemy chyba jednak uznać za zmarnowany, a podjęte wówczas decyzje za nietrafione. Pomimo że dostawy wydają się nie być opóźnione, ich tempo nie powala. Bardzo ciekaw jestem waszej opinii. Wyraźcie ją proszę w komentarzach. Ja tymczasem się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Hej!